Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. W dzisiejszym od podszewki T dwadzieścia sześć E pięć Patriot, czyli czołg premium, który jakiś czas temu wszedł do sklepu premium. Na ten moment jak dla mnie bardzo przyjemny czołg, bardzo lubię nim grać i na pewno dużo będę nim grał. Czołg ciężki z działem dość kontrowersyjnym jak na czołg ciężki, ponieważ zadaje tylko dwieście czterdzieści średnich obrażeń, jednak jego szybkostrzelność jest, wynosi dziesięć. W tym momencie bez racji bojowych z towarzyszami broni czas przeładowania wynosi pięć dziewięćdziesiąt cztery, czyli naprawdę jest ok. Jeśli chodzi o samo działo, bardziej mamy wrażenie, że gramy czołgiem średnim niż czołgiem ciężkim. Bardzo szybko się skupia, bardzo fajnie strzela, także naprawdę jest ok. Jeśli chodzi o rozrzut działa na sto metrów, to zero przecinek trzydzieści pięć, także bardzo przyzwoicie. Tutaj albo elegancko snajpi, albo sieje parę kartofli takich pod rząd, że można naprawdę oszaleć, no ale niestety taki jest urok tego działa. Jeśli chodzi o depresję, mamy minus dziesięć stopni i dwadzieścia do góry, także tej depresji nie powinno nam zabraknąć. Co prawda to nie jest minus piętnaście jak w przypadku S T R V siedemdziesiąt cztery, ale również wystarczy. Jeśli chodzi o pancerz tego czołgu, to mamy sto pięćdziesiąt dwa tutaj z przodu i o dziwo ten K M, który wydawałoby się, że będzie słabym punktem i tutaj to coś, czymkolwiek to jest, ma mocniejszy pancerz, także lepiej już strzelać po kadłubie, ewentualnie do-, dolna płyta. Jeśli chodzi o pancerz wieży, sto dziewięćdziesiąt z przodu, jarzmo praktycznie nieprzebijalne. Tutaj warto sobie zrobić zbrojmistrza, ponieważ bardzo często będziemy mieli uszkodzone działo ze względu na to, że sporo graczy tu strzela. Oczywiście może wejść tutaj w policzki, raz ktoś strzelił mi się tutaj i niestety ta kopułka dowódcy to nie jest kopułka dowódcy jak w T trzydzieści dwa, T trzydzieści cztery, T dwadzieścia dziewięć, ją penetrujemy bez większego problemu, także nawet z I S A sześć, co mieliście okazję, mm, oglądać w poprzednim odcinku, bądź będziecie mieć w następnym, nie wiem w jakiej będą kolejności, bardzo łatwo się tutaj wbić. Jeśli chodzi o boki, to oczywiście tutaj mamy siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt sześć, no i tutaj to już nie jest problemem. To nie jest czołg stworzony do side scrapa, on oczywiście pomaga, czasem coś wejdzie w gąsienicę, ale to nie jest coś, na czym polegamy, jak na przykład w T sto pięćdziesiąt, w I S ie czwartym, K W trzy i tak dalej. Pancerz wieży sto czternaście z boku, sto dwadzieścia siedem z tyłu, także to już są wartości, przy których jesteśmy penetrowalni, także Typowy czołg wieżowy, dopóki mamy schowany kadłub, jesteśmy w miarę bezpieczni. W momencie, kiedy pokażemy kadłub, bardzo szybko możemy znaleźć się w garażu. Bardzo fajną niespodzianką jest mobilność tego czołgu, ponieważ czterdzieści kilometrów na godzinę to jest jego prędkość maksymalna. Jeździ porównywalnie z I S M trzecim i to jest jedna z tych premek, które są wykorzystywane, mogą spokojnie jeździć na twierdzach, są wykorzystywane na C W, ponieważ w niczym nie ustępują czołgom, e, e, T trzy dwa, także w momencie, kiedy T trzy dwa jest potrzebna na słomce, równie dobrze może jechać Patriot i wtedy mm, do tego zarabiamy. Jeśli chodzi o zasięg widzenia, to jest fenomenalny jak na czołg ciężki, ponieważ czterysta dwadzieścia dwa milimetry, yy, Boże, metry. Jeśli chodzi o moduły, ja założyłem oczywiście obowiązkowo jak dla mnie stabilizator, ponieważ zwiększa celność o dwadzieścia procent, dosyłacz do dział średniego kalibru oraz wentylację. Tutaj można włożyć optykę, jeśli chcecie zrobić gunmarka. Mm, można włożyć zamiast wentylacji ulepszony system naprowadzania. Wszystko zależy od gustów. Ja swego czasu grałem właśnie z ulepszonym systemem naprowadzania, ale do jakiegoś czasu dużo lepiej gra mi się na wentylacji, także tak jest. Przy, obrót kadłuba trzydzieści trzy i pół, obrót wieży dwadzieścia siedem, także przyzwoicie. Jeśli chodzi o załogantów, to obowiązkowo na dowódcy oczywiście żarówka, nareszcie naprawa, następnie na drugim na dowódcy naprawa, strzał z biodra, gładka jazda. Tutaj dałem już rozeznanie w sytuacji i bezpieczne magazynowanie. Od czasu do czasu pada magazyn amunicyjny, także warto go mieć. Na trzecim udało się jakimś cudem, y, zmęczyć towarzyszy broni. No i na czwartym zrobiłem na dowódcy wszechstronność, na celowniczym zbrojmistrza, na kierowcy jazdę terenową, na mm, radiooperatorze mamy wzmocnienie sygnału i na działonowym mamy desperata. Y, Może nie przedłużając, zapraszam Was na moje dwie bitwy. Jesteśmy już w pierwszej bitwie T dwadzieścia sześć E pięć. Pierwsza masterka na tym czołgu, może nie uprzedzając faktów. Himmelsdorf, wersja spotkaniowa, także liczyłem, że na przepychaczu spotkam jakieś czołgi, z którymi będę mógł pograć na wieżę. Tam nie mam możliwości kątowania się, także od razu zakładałem, że pojadę głębiej niż robią to czołgi, które mogą się skontować, także gnam przed siebie co e, sił w silniku i gąsienicach. Liczyłem na w miarę przyzwoity wynik, chciałem zrobić dwa i pół, trzy tysiące, żeby w razie gdyby się powinęła noga na jakiejś otwartej mapie przez artylerię, żeby, y, mieć z czego nadrabiać. Dojeżdżam do swojego nasypu, jednak okazuje się, że przyjechało tutaj mniej niż zero, co jest dla mnie złą informacją, ponieważ tutaj bardzo fajnie mógłbym się wymieniać z V K P, y, z O J E M. Niestety ich nie ma, także muszę wykombinować coś innego. Postanawiam odważnie wjechać tutaj. Takie zagrania się różnie kończą, albo kończą się dobrym wynikiem, albo sz-, sudden death, tak? Szybka śmierć. No i zresztą nie uprzedzam faktów. Przez chwilę się wycofałem, ponieważ spodziewałem się, że tutaj w tym miejscu, gdzie stoi ten pilot, będzie więcej czekać przeciwników, którzy chcieliby ustrzelić wszystko, co nasze na górce. Okazało się, że nie ma, także podjeżdżam odważnie. T siedemdziesiąt jeden na celownik. Dalej nie widzę, żeby tutaj ktoś miał ochotę ze mną walczyć. Do tego T dwadzieścia pięć pilot zamiast pomóc T siedemdziesiąt jeden strzela sobie na górkę, także idealny układ dla mnie. Zwróćcie uwagę, T siedemdziesiąt jeden też postanowił skoncentrować się na górce, totalnie mnie ignorując. Oczywiście dla mnie, y, bardzo dobra informacja, to jest pierwsza bitwa z M-ką i w zasadzie największy zawód na tym czołgu, ale o tym przekonacie się za dłuższą chwilę. Jest O I, także szukam przestrzału zero trzydzieści pięć celności na sto metrów, pozwala posnajpić, jednak tak jak mówiłem, czasem naprawdę dzieją się cuda na kiju i bardzo, yy, bardzo podstawowych rzeczy nie jesteśmy w stanie trafić. Jest niestety, nie udało się trafić Pershinga, także czekam dalej. Zwróćcie uwagę, ja stoję w ogóle nie po swojej stronie i mogę sobie spokojnie strzelać. Tutaj V K trzydzieści zero jeden, pilot tam stał, jak się zaraz okaże, jest tam więcej czołgu i żaden po mnie się nie pofatygował, co było dla mnie dziwną sytuacją, no ale tak naprawdę nie narzekałem. Jadę przed siebie, zastanawiam się, co będzie po prawej stronie, ponieważ tu też czasem potrafi być niezła snajpa. trzy do czterech, mamy tysiąc osiemset straty, jest U D S, także zanim się odwrócę, on mnie bardzo będzie mógł uszkodzić, także chowam się, wyjeżdżam. Mamy tutaj było, były cztery czołgi, już są tylko trzy, no i zaczyna się zabawa w co wycelować, żeby zabić. U D S dalej na, na plecach, S T R V S jeden, właśnie to był pierwszy dzień, kiedy pojawił się S T R V i uczyłem się go przebijać, zaraz zobaczycie. Jest pilot, niezbyt szczęśliwie skontowany, dużo za bardzo. Wyjeżdża lorka, która będzie mi w stanie teraz przyłożyć. Jest strzał w pilota, lorka na szczęście tylko za dziewięćdziesiąt dziewięć, prawdopodobnie wystarczająco dobrze nie skupił. E, Mamy trzech zabitych przeciwników, pięć do pięciu, przewaga jest niwelowana, ponieważ już wynosi dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Tak chciałbym tą lor-, lorkę skasować jednym strzałem, było, grałoby się dużo łatwiej, jednak ona jak na razie bardzo schowana. Jeśli chodzi o penetrację, dwieście trzydzieści dwa na podstawowym pocisku, dwieście trzydzieści, dwieście pięćdziesiąt dziewięć na pocisku premium. Tutaj z racji tego, że jest to dwieście trzydzieści, bardzo rzadko na tą amunicję premium przełączamy. Już czterech zabitych przeciwników, dwa tysiące dwieście dwadzieścia jeden zadanych obrażeń. Można powiedzieć, że cel, y, minimum zostało zrealizowane, także teraz jedziemy po więcej. Jest ten S T R V S jeden, on dla mnie był przez chwilę zagadką, także z racji tego, że nie bardzo miałem pomysł, jak go przebijać od przodu, chciałem postawić go na gąsienicy i po prostu wydoić, jednak okazało się, że ma zestaw. Zwróćcie uwagę, w dolną płytę nie wchodzi. To jest przyzwyczajenie, jak nie wiesz, gdzie strzelać. Liczyłem, że trzy kalibry, teraz chyba w ogóle trafiłem w T dwadzieścia pięć pilota, nie w S T R V. Kolejny strzał, kolejny bez obrażeń, także przełączamy na Gelda i będziemy zaraz kombinować dalej. Zwróćcie uwagę, po raz kolejny trafienie krytyczne, no i w końcu olśnienie kopułka dowódcy. Także wychylam się, będę starał się przycelować dokładnie tak i już bez problemu z obrażeniami w kopułkę dowódcy wchodzi. Niestety S T R V też mnie przebija, ponieważ T dwadzieścia sześć E pięć nie nadaje się po prostu do kątowania. Mamy T dwadzieścia pięć pilota. Prawdopodobnie miał uszkodzony magazyn amunicyjny i ładowniczego zabitego, ponieważ bardzo długo przeładowywał. On tak naprawdę powinien mnie skasować. Mamy specjalistę, sześciu zabitych przeciwników. Jak się okazuje, strzelam dalej goldem, a powinienem już dawno przełączyć. A M X na szczęście Dinga został mi sześćdziesiąt punktów życia, także myślę, że był pewien, że wykończy mnie bez większego problemu. Zrobiło nam się trzy i pół tysiąca obrażeń, dziewięćset osiemdziesiąt dwa po spocie, sytuacja jedenaście do dwunastu, także niewesoła. No i to jest ten słynny kartofel, o którym mówiłem w najmniej oczekiwanym momencie. Po prostu poleciało wszędzie, tylko nie do celu. Mamy T dwadzieścia sześć Prototypa, Dicker Maxa, jeszcze jakieś S U chyba jest, jeśli dobrze pamiętam. A nie, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć i V sto zero jeden P. Teraz moim największym zmartwieniem było, ile ta V ma punktów życia. W tym momencie wpadł Rad-, Radley Walters. Ym, także już można powiedzieć, że niezależnie od tego, jak bitwa by się skończyła, jestem zadowolony. Mamy prototypa na osiemset trzynaście. Pociski geldowe wyjeżdża w tym momencie T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, także jest możliwość go skasowania. Bardzo tak niemrawo wyjeżdżał, jest drugi strzał. W tym momencie już zacierałem ręce, że może być naprawdę bardzo fajna bit-, bardzo fajna bitwa. Mamy, mamy dziewięciu zabitych przeciwników. No i pewnie zapytacie, skąd ten zawód. No zaraz zobaczycie, tak.
W tym momencie udało się prota, no i niestety jedzie V K sto zero jeden P praktycznie na fullu. Ja mam sześćdziesiąt punktów życia i tak naprawdę nie mam się gdzie schować. Jeśli Was interesuje, czy dwieście pięćdziesiąt penetracji wystarczy, żeby przebić, y, garnek V K sto zero jeden P, to zaraz zobaczycie. Drugi strzał ding, cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt jeden obrażeń. Kombinuję jak mogę. Trzeci strzał w garnek, niestety w tym momencie po zawodach, no i nie udało się zrobić medala pul-, medalu pula. Zapraszam Was na drugą bitwę. I jesteśmy już w drugiej bitwie, tym razem Erlenberg, bitwa spotkaniowa. I zobaczmy, jak się wszystko ułoży. To jest chyba jedna prędkość, dokładnie tak. Postanawiam pojechać na prawo, tutaj można bardzo fajne wyniki robić grając na wieżę, także to była też jedna z pierwszych bitew, także oglądam jak mogę mojego nowego czołka z nowymi napisami i w nowym kamuflażu. Jadę przed siebie, no i zobaczymy, jak będzie sytuacja się rozwijać. Będzie okazja popatrzeć, jak ten czołg snajpi, jak sobie radzi na krótszym dystansie. Generalnie, jeśli chodzi o sam tank, to już to mówiłem, że gra mi się nim bardzo dobrze i naprawdę gra się nim bardzo dobrze. Yy, miałem Patriota, W G udostępniło możliwość zamiany na czołg bez kamuflażu, także bez zastanowienia skorzystałem, ponieważ mimo że kamuflaż, yy, Patriota był dużo lepszy niż na przykład te w Armored Warfare, to jednak stwierdziłem, że wolę ze standardowym camo, nie róbmy cyrku z gry o czołgach. Jest i z drugi, teraz zwróćcie uwagę, jak będę pięknie trafiał. Poleciało gdzieś na wieżę, a nie powinno. Cały czas staram się go gąskować, trzymać na gąsce. W tym momencie udało się zgąskować z obrażeniami. Będę próbował poprawić, celuję w środek. No i poleciało se gdzieś tam, totalnie nie tam, gdzie chciałem. No i tak się z tym działem dzieje, co prawda, jeśli po raz kolejny stoimy na większym dystansie, tylko z wystawioną wieżą, możemy sobie na to pozwolić, ponieważ bez większego problemu my będziemy trafiać przeciwnika co jakiś czas, jak się okazuje, a z drugiej strony przeciw-, dla przeciwnika pokroju I S, I S drugi, I S trzeci będziemy dość trudnym celem ze względu na odległość i rozrzut ich dział, który wynosi zero przecinek trzydzieści dziewięć, tutaj wynosi zero przecinek trzydzieści pięć. Mamy tutaj Kometa, także on mnie nie przebija, sto siedemdziesiąt pancerza wystarczyło, żeby zatrzymać pocisk. W tym momencie Komet już w garażu i mimo dobrej gry na tej flance jest dwa do pięciu, także całkiem sporo już w tym momencie tracimy. Nie udało się, y, T V P K trafić, do tego ja tracę Już dwa razy zostałem trafiony przez Jagdtigera. To jest niestety, jeśli nie schowamy kadłuba, robi się naprawdę niewesoło. Widzę, że załadowałem golda na jadzie, jednak nie będzie okazji z niego skorzystać. Że spokojnie czekam, może popełnię jeszcze jakiś błąd. Okazuje się, że jest S T jeden. Staram się strzelić bez większego skutku. S T jeden niewykryte, także trzeba poczekać, aż ktoś wykryje. Tutaj sojusznicy chyba nawet nie byli świadomi, że S T jeden, S T A jeden jest tutaj. W tym momencie się wyświetla. Zwróćcie uwagę, po raz kolejny pocisk poleciał se gdzieś. Także jeśli chodzi o snajpienie, no nie warto się na to nastawiać, ponieważ bywa różnie. Najlepiej krótki dystans i spokojne dziobanie przeciwnika. Jak się okazało, był blow up, także udało się przeciwnika odesłać do garażu. No i zastanawiam się, co dalej. Jest jeszcze Jak Panther dwa, także już pierwsze trafienie. Przypominam, że średnie obrażenia wynoszą dwieście czterdzieści, także one nie są oszałamiające. Musimy strzelać często, to nie jest, nie wiem, E cztery, gdzie strzelamy raz i mamy siedemset pięćdziesiąt obrażeń średnich. Tutaj naprawdę trzeba się nastrzelać i pamiętać, żeby nie wyjeżdżać za osłon, ponieważ jeśli wyjedziecie na przykład na linii Zygfryda tam do miasta, w miejsce, gdzie nie ma nasypów, no to po prostu taki luwet was zje w momencie, a z kolei wy mu niewiele zrobicie, także trzeba o tym pamiętać, żeby, bo z kolei jeśli będziecie grać za nasypem, to on wam nic nie zrobi, a mm, wy z kolei go zjecie w butach. Podejmuję decyzję o zjeździe do miasta, zazwyczaj tak robię, jak już się przerzedza, jednak jak się okaz- zaraz okaże, fatalna decyzja w skutkach, ponieważ zwróćcie uwagę, w tym momencie pojawiły się na miejscu, gdzie byłem i mogłem spokojnie grać na wieżę. Pojawia się V K dwadzieścia osiem zero jeden, pojawia się Tygrys jeden, zaraz zobaczymy, co jeszcze przyjedzie. Kolejny popis snajperskich strzałów T dwadzieścia sześć E pięć, jest jeszcze Jak Panzer, mm, mm, także niezbyt fajnie. Zastanawiam się, jak Panzer czy jak Panter, ale jak, jak Panzer. Trafiona V K, także jest na jeden strzał. Mamy tutaj tego jak Pancera, którego nie uda mi się trafić. Spokojnie czekam, rozglądam się, zastanawiam, co by tu, co by gdzie. Jest sześć do dziewięciu, także sytuacja robi się, no nazwijmy rzeczy po imieniu, trudna. Na razie tysiąc osiemset szesnaście zadanych obrażeń. Mamy jak Pancera cztery. Kolejny strzał, kolejny nietrafiony. Muszę się schować, ponieważ tutaj on mnie może kosić. Ja mam różnie z szansami. Widzę, że już na zwykłe pociski przełączyłem. Na domiar złego pojawia się A M X M cztery czterdzieści dziewięć L. Z tyłu podjeżdża Tygrys, także robi się naprawdę nieziemsko. Już w tym momencie po prostu byłem na siebie wściekły, że tutaj zjechałem i byłem pewien, że to będzie przegrana. Jest osiem do dziewięciu, dwieście dziewięćdziesiąt punktów życia straty, ale przeciwnik praktycznie może do nas strzelać z każdej strony i to jest problem, ponieważ nie ma skutecznej zasłony, za którą moglibyśmy się schować i nie obrywać obrażeń. Po prostu gdzie byśmy nie wyjechali, to z innej strony będziemy trafieni. Zwróćcie uwagę na tego bulldoga.
Także naprawdę jest niewesoło. Zgadza się, wyjechałem jak paź bokiem. Także zaraz postaram się poprawić. Zwróćcie uwagę, już dostaję od fałki tam z górki. Zostaje jak pantera, także naprawdę niewesoło. Spodziewam się, że dostanę następne obrażenia od tygrysa. Na szczęście obydwoje się dingają, i jak panter, i tiger, także trzeba się schować. Zadać jeszcze jakieś obrażenia, liczyć, że przeciwnik trafi w gąsienicę i tak się właśnie stało. Chyba zbyt pewnie dość podszedł do tematu. Udaje się wyrównać trzy tysiące obrażeń, trzech zabitych przeciwników. Aha, już dziesięć jedenaście, także nieaktualne wyrównanie. Jak Panter dość łatwo jest tak, że można go bić, jest kolejne trafienie. W tym momencie już zrobiło się trochę luźniej, ponieważ zostaje jeszcze ten A M X, ale on też chyba już z kimś walczy. Aha, z obiektem. W tym momencie czwarty zabity przeciwnik, dwanaście jedenaście, tysiąc siedemset przewagi, także gdzieś w którymś momencie odzyskaliśmy inicjatywę i zaczęliśmy przeważać szale zwycięstwa na swoją stronę. Na tego A M X-a ładuje pocisk z loty, a co tam? sto punktów życia do odebrania, przyjeżdża Pershing, nie wiem gdzie był, co robił, ale prawdopodobnie to on ściągnął uwagę jak Pantera i innych czołgów z górki, że mogliśmy tutaj spokojnie oprawić Tigera jeden, inne czołgi, które na nas tutaj przyjeżdżały. Spokojne szukanie przestrzału. Już miałem ochotę wyjechać pierwszy, może nie oberwać, ale na pewno wiedziałem, że mogę przyjąć peskę, także mogę go trafić i potem zobaczymy, co dalej. Jest A M X, także liczę, że uda mi się oddać strzał. Podjeżdżam coraz odważniej. Jak się okazuje, stoi wieżą bokiem, także tak naprawdę formalność i żałuję, że nie miał więcej punktów życia, ponieważ byłoby tego jeszcze więcej. Czołg jest dość mobilny, co teraz widzicie. Teraz jest pościg za A M X-em, także niestety go nie trafiłem. Jest w tym momencie teraz trafienie, trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt jeden obrażeń, tysiąc trzysta mimo niesprzyjających warunków, bo nigdzie na wieży się nie strzelałem, zatrzymany na pancerzu. Przyspieszam, ponieważ, e, ten czołg jeździ za wolno, jeśli chodzi o komentowanie bitwy i strzelanie. E, jadę przed siebie trochę za szybko, bo się już to źle ogląda. Pojawia się A M X, on zostaje odprawiony do garażu, także w tym momencie jedziemy szukać artylerii. Podsumowując, jeśli szukacie czołgu premium ósmego poziomu ciężkiego, którym będzie się Wam dobrze... E, mm, o, widzę, że żebram o fraga. E, chociaż to kompletnie niepotrzebne, specjalista sześciu to w zasadzie standard. Tak, tak czy tak chyba nie dojadę. W każdym razie, jeśli szukacie czołgu premium, który, którym będzie się grało, nie wiem czy jak T trzy cztery, bo nie grałem T trzy cztery, ale naprawdę jak na czołg wieżowy gra się nim naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że dużo lepiej niż pilotem, chociaż to dwie różne klasy. Jedziemy dalej, będę przyspieszał, ponieważ nic zbytnio się nie dzieje. Zaraz zobaczymy na zarobki, na jednej przegranej bitwie, na jednej wygranej bitwie. Trochę złota szło, tutaj trzy pociski. W tym momencie kończymy, zapraszam do garażu.
Jeśli chodzi o pierwszą bitwę na Himmelsdorfie, wystarczyło to do, do, do zrobienia asa pancernego. Do tego ogień skuteczny, strzelec wyborowy, pojedynkowicz, brutal, Radley Walters i straszny niedosyt, specjalista i duży kaliber. Jeśli chodzi o szczegóły, udało się zadać cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt jeden punktów obrażeń, tysiąc sześćdziesiąt pięć zablokować na pancerzu, usz-, uszkodzić dziesięć czołgów, osobiście odesłać dziewięć. Na czysto, s-, mm, jeśli chodzi o zarobki, sto trzydzieści jeden tysięcy plus jedenaście za bohaterski opór, minus siedemdziesiąt tysięcy za amunicję, sześćdziesiąt dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt na plusie. Jeśli chodzi o doświadczenie, było tego w sumie dwa tysiące siedemset trzysta trzydzieści? Chyba nie. Eee, o, coś się wiesza. Eee, w każdym razie dwa tysiące siedemset trzydzieści trzy po doliczeniu wszystkiego, także wystarczyło, żeby zrobić asa pancernego. Jeśli chodzi o drugą bitwę, mamy tutaj, y, tylko pierwszą klasę, podpalacza, mm, nie, speca od wybuchów, duży kaliber, wojownika, y, strzelca pancernego, pojedynkowicza, rękę Boga, brutala, do tego stalowa ściana i duży kaliber. Jeśli chodzi o szczegóły, oddanych trzydzieści cztery strzały, dwadzieścia cztery w celu, dziewiętnaście z penetracją, co dało sumę cztery tysiące trzysta czterdzieści dwa, mm, punktów obrażeń, z czego tysiąc siedemset trzydzieści jeden z dystansu większego niż trzysta metrów, tysiąc trzysta zatrzymane na pancerzu i przy tej wartości zarobiłem, wy-, wystrzeliłem trzy pestki premium, zarobiłem sto tysięcy na czysto. Jeśli chodzi o ten czołg, gorąco go polecam, ponieważ jest bardzo fajny. Ja się z Wami żegnam, zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Niezmiennie mnie to motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bunny.